Come on over, let's pick up where we left off. You and I had lots of love just to top it off. We can wind and down for days, never let it stop. I just want your everything, baby.
Mam wrażenie, że każdy producent smartfonów chce mieć teraz swoje małe bezprzewodowe słuchawki jak AirPodsy i swój własny zegarek jak Apple Watch. Oto Oppo Watch, naprawdę udany smartwatch firmy Oppo. Testówka, która do mnie trafiła, to największa rozmiarowo wersja Oppo Watch, czyli 46 mm. Niebrzydkie podłużne pudełko, po otwarciu którego oczom mym ukazał się Apple Watch. To oczywiście pierwsze skojarzenie, choć jeśli przyjrzeć się tym sprzętom bliżej, podobieństwa nie są już tak duże, choćby inne zagięcie ekranu, brak koronki nawigacyjnej, inny sposób odpinania pasków. Ale ogólny projekt bardzo mocno kojarzy się właśnie z Apple Watchem i nie sądzę, by było to przypadkowe. Mi się Apple Watch podoba, więc podobał mi się również Oppo Watch, choć w tym rozmiarze wydaje się nieco za ciężki. Wyświetlacz zajmuje prawie cały front, z drugiej strony mamy zestaw czujników, na prawej ściance natomiast dwa podłużne przyciski. Paski odpinamy w podobny sposób co w Apple Watch, jednak nie wyciągamy ich po szynie, a wypinamy. To wygodny mechanizm, ale zapomnijcie o podpinaniu standardowych pasków, opasek czy bransolet. Oppo Watch spełnia normę wodoszczelności IP68, więc spokojnie możecie z nim iść na basen albo zapomnieć zdjąć go z nadgarstka, kiedy idziecie się wykąpać. Przyczepię się jednak trochę do standardowego paska, który dwukrotnie sam mi się rozpiął. Można to było zrobić lepiej. Wyświetlacz to AMOLED o przekątnej 1,91 cala i rozdzielczości 402 na 476 pikseli przy ich zagęszczeniu na poziomie 326 ppi. I tu nie ma wątpliwości, kąty widzenia, kolory, kontrast na najwyższym poziomie. Wszystko jest ostre i czytelne, nawet w słoneczny dzień. Nie mam się do czego przyczepić, choć Always On Display mógłby być trochę jaśniejszy. Na początku miałem pewne problemy z responsywnością dotyku na krawędziach ekranu, ale później po którejś aktualizacji zniknęły. Tarcze proponowane przez aplikację Wear OS jakoś specjalnie mnie nie porwały, ale zestaw jest na tyle bogaty, że raczej każdy prędzej czy później znajdzie coś dla siebie. Sercem zegarka jest Snapdragon 3100, którego wspiera układ graficzny Adreno 304 i 1 GB pamięci RAM. Do tego dostajemy 8 GB pamięci wewnętrznej na dane. Jest też oczywiście sporo czujników, w tym przyspieszenia, światła, mierzenia tętna, GPS i GLONASS. Jest również Wi-Fi oraz Bluetooth. Nie zauważyłem, by zegarek zrywał połączenie ze smartfonem, więc to jak najbardziej na plus. Mój LG G Watch R za czasów Android Wear potrafił się obrażać i robić to dość regularnie. Nie mam dobrych wspomnień z Wear OS i od razu zaznaczę, że byłem pozytywnie zaskoczony zarówno samym systemem, jak i jego działaniem na Oppo Watch. Przez pierwszy dzień zdarzały się pewne przycinki, ale widocznie chodziło o jakąś aktualizację, bo później wszystko działało już bez zarzutu. Zegarek namawia do instalacji aplikacji HeyTap Health i mówiąc szczerze, polecam sprawdzić to oprogramowanie, bo jest bardziej przejrzyste niż Google Fit. Poza funkcjami związanymi z aktywnością można z poziomu tego programu łatwo i szybko podpiąć zegarek do smartfona czy zmienić tarczę. Program odczytuje ze smartwatcha zarówno aktywności, wpisuje je do swojego kalendarza aktywności, pozwala podglądać zapisane dane treningów czy rejestrację snu.
Oppo Watch sam wykryje część naszych aktywności, choć ja akurat wolę uruchamiać treningi sam. Najwięcej z Oppo Watch jeździłem na rowerze i pomiary były praktycznie takie same jak w Apple Watchu, uznaję więc, że dokładność jest w porządku. Aktywności do wyboru jest sporo, w zależności od tarczy da się to zrobić kilkoma stuknięciami w ekran i jest to bardzo wygodne. Za pomocą zegarka można również odpisywać na SMS-y, pisać lub je dyktować i obie metody działają dobrze. Da się też przeczytać całą treść wiadomości, a nie tylko jej fragment. Da się za pomocą Oppo Watch odbierać i nawiązywać połączenia telefoniczne, a jakość rozmów jest w porządku i da się z tego komfortowo korzystać. Na moje Apple Watch brzmi tu trochę lepiej, ale to taka drobna uwaga. Oppo Watch to również powiadomienia, które są klonowane ze smartfona, więc dostosujecie je pod siebie oraz swoje oczekiwania. Smartwatcha wyposażono w baterię o pojemności 430 mAh. Czas pracy mocno zależy jednak zarówno od sposobu korzystania, jak i ilości aktywności. Kluczowy jest też Always On Display, który dość mocno zżera baterię. Bez Always On Display dociągałem do półtora dnia, z Always On Display zegarek działał maksymalnie dobę. To nie są dobre wyniki, nieco gorsze, ale wciąż podobne do Apple Watcha, więc no miejcie to na uwadze, rozważając zakup tego sprzętu. Mega pozytywnie zaskoczyła mnie natomiast prędkość ładowania zegarka, który w około 70 minut potrafi naładować się praktycznie od 0 do 100%. Ładowarka wykorzystuje podobno technologię VOOC i to czuć, choć jej konstrukcja nie jest idealna i trzeba dokładnie trafić spodem zegarka w piny. I na koniec jedna bardzo ważna dla mnie rzecz, która jest ogromnym plusem Oppo Watch. Zegarek ma NFC i działają na nim płatności zbliżeniowe Google, czyli w sumie więcej niż u Samsunga. Wersję 46 mm wyceniono na 1299 zł i to moim zdaniem uczciwa cena jak za jakość wykonania i możliwości tego zegarka. Za niecałego tysiaka, czyli jakieś tam 998 zł, kupicie natomiast mniejszą wersję 41 mm i polecam przyjrzeć się obu sprzętom, sprawdzić ich rozmiar, przymierzyć, jeżeli jest taka możliwość, bo może się okazać, że mniejszy będzie dla wielu osób lepszym wyborem. Czy warto? Moim zdaniem tak, o ile korzystacie z Androida i szukacie czegoś z podobną funkcjonalnością co Apple Watch. No i umówmy się, wyglądem też. Bo to w sumie właśnie taki Apple Watch dla Androida. Fajny sprzęt, który pozytywnie mnie zaskoczył. Jeśli podobał Wam się materiał, zostawcie proszę łapkę w górę, subskrypcję i kliknijcie proszę dzwonek. To tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!